Cześć, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Arek od drukarek z tej strony. Wczoraj udało mi się poskładać C220. I taki mam dylemat teraz. Chciałem ją częściować, bo czy znacie temat? A dużo z Was bardzo dobrze zna temat. Urządzenia te, choć już mają swój czas, są naprawdę wydajne, ale części drogie są. I tak myślałem, że ją szczęściuję, krótko mówiąc, tak jak w większości przypadków, bo mam klientów, co mają sporo tych maszyn i sukcesywnie je im naprawiam. Natomiast co jest tutaj ważnego? To, że tam materiały są wykasowane, to jest mało istotne, ale ona za dobrze drukuje. <laughs> Już wam pokażę. Ona za dobrze drukuje, żeby przeznaczyć ją tylko i wyłącznie na części. A cała taka maszyna naprawdę by popracowała. Tym bardziej, że zaraz zobaczycie licznik, on nie jest zbyt duży. Więcej światła, please. Zobaczcie na to. Na czego się tu czepić? Kurwa, te wydruki są zbyt dobre. Czerń i wszystko w tych odcieniach wychodzi niemalże fantastycznie. Nawet z tym delikatnym połyskiem, tak jak to powinno w Minolcie wyglądać. Wczoraj zrobiłem jeszcze, o ile dobrze pamiętam, sobie wydruk z serwisu, który pokazuje, w jakim stanie też mamy bęben, wywoływaczkę, bo są tu cztery elementy osobne wywołujące i cztery elementy osobne, jeżeli chodzi o drumy. Zobaczcie, jak to kładzie. No nie ma się zbytnio czego czepić. Jest na całej powierzchni kartki rozłożony każda barwa wręcz idealnie. Tutaj, jeżeli chodzi o ten sprzęt, cofnij to, cofnij, OK. Zamknij, zamknij. Sprawdź szczegóły. Tutaj mamy, słuchajcie, 281 461, czyli patrząc na to urządzenie, <clears throat> wydrukowało naprawdę niewiele stron w stosunku do tego, co ono potrafi. Maszyny te, które czasami do mnie wpadają, mają po pół miliona i one doskonale sobie radzą. Tej jeszcze nie sprawdziłem, ale ta 360 ma 548 tysięcy, zobaczcie, ona ma 548 tysięcy i ona też jest już po przeglądzie, natomiast nie testowałem jeszcze tego ja osobiście, była testowana, ale ja jeszcze tego osobiście nie testowałem, także sprawdzimy sobie, jak ona będzie, sprawdź szczegóły. Jak ona będzie bić, ale dopiero jak no, gdzieś ją tam uruchomię w którymś miejscu. Jeszcze mam kilka takich maszyn do odebrania. Ja je używam generalnie w większości przypadków na dawce.
Mamy tutaj, jak wiecie czy nie wiecie, i <clears throat> transmisję, która w ostatnim czasie ten pas drożej trzeba zapłacić niż do maszyn nowych serii C300i, co zapłaciłem klientowi ostatnio około 1000 zł, a do tych maszyn C220 trzeba czasami zapłacić 1400-1300 zł, zależy gdzie, ale w ostatnim czasie rok temu komuś zakupywałem ten pas, no i był mniej więcej w tych granicach. Teraz nie śledziłem, bo te pasy jeszcze gdzieś tam z odzysku miałem w bardzo dobrej kondycji. Tutaj jest praktycznie nowy. Dlatego no jest pokusa, żeby ją zostawić. Nie chodzi już o to, o zarobek, ale chodzi o to, że szkoda tej maszyny, żeby ją tylko i wyłącznie szczęściować i zrobić z niej, krótko mówiąc, dawcę części. A przede wszystkim one potrafią naprawdę dość dużo wydrukować i naprawdę drukować bezbłędnie przez naprawdę długi, długi, długi czas. Nie ma się czego czepić. Tak, od wczoraj mam dylemat. Co byście zrobili na moim miejscu? Szczęściowalibyście tą maszynę? <laughs> Czy próbowali jeszcze komuś ją, krótko mówiąc, w firmie posadzić i żeby drukowała dalej? Niektóre jakieś tam wyrzuty to możemy wziąć na to poprawkę, ale sumarycznie jeszcze by wiele tysięcy kartek mogła drukować bez najmniejszych problemów. No jest dylemat. Już ją miałem brać i rozkładać, ale patrząc na to, jak ona drukuje przy 281 tysiącach stron, to jest naprawdę rewelacja. Na razie zostawiłem ją u siebie tutaj. Co jakiś czas jeszcze lubię sobie przed całkowitym podjęciem decyzji sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Natomiast patrząc na same wydruki tego urządzenia i na licznik, który wykręciła, i na jakość wydruku, która ona jednak, no musicie przyznać, że ma. Ptoszek jest wyraźny. To przydałoby się komuś ją, krótko mówiąc, postawić w całości, niż częściować. Ale do tego jeszcze dojdziemy. Dzisiaj zabieramy się za bardziej ambitne tematy.
To dostałem z serwisu gdzieś z Polski, ale tutaj była martwica mózgu całkowicie, łącznie z formaterem, płytą główną, łącznie z zasilaczem, a tym bardziej jeszcze teraz się jakieś dziwne rzeczy dzieją. Zabieram się za to. Tak dzień rozpoczynamy, także wypowiedzcie się w komentarzu, co zrobić z C220. Części czy w całości. Kto zna temat, ten będzie wiedział i przeliczy sobie doskonale, ile można z części wyciągnąć, ile można z całości wyciągnąć. Taką maszynę <clears throat> można porównać do luksusowego samochodu klasy premium, nie? Czyli kupujecie luksusowe auto, ale 15-20-letnie. <sighs> No i macie problem taki, że naprawy tego urządzenia, tego samochodu są bardzo drogie. Serwis jest bardzo drogi. W tych maszynach mniej więcej też tak wygląda, czyli gruza można tanio kupić. Bo przecież na portalach internetowych, gdzieś tam OLX-ach, po 400-500 zł przyjedź, ta zabierzcie, ale jak sumujecie później naprawę i serwis tego urządzenia, to są już w tysiącach części posiadam. Ale dobre takie urządzenie po pełnym serwisie, to czasami nikt nie doceni, nie chce kupić. Bo powie, no panie, no kurwa za 500 zł mam na OLX-ie gdzieś tam u jakiegoś tam sprzedawcy, co zamyka biuro, cokolwiek, też z niewielkim przebiegiem. No ale później się okazuje, że jak ja do tej maszyny jadę, to tam jest jeden wielki gruz. I dodajemy sobie 4 wywoływacze, 4 moduły bębnów. Do tego dojdzie pas transferowy, a nie daj Boże, jeszcze do tego dojdzie utrwalacz, czyli fuser. To się robi w tysiącach. No i wtedy macie zonka. Ta jest cała przygotowana. No i tutaj części mają wartość, ale cała maszyna też ma wartość, ale w stosunku do rynku wtórnego, no to ktoś powie, no nie ma wartości. Nie? <laughs> Ciekawa rzecz. Dziękuję za atencję. Printworld Sklep to była reklama. Te materiały do tych urządzeń mamy na sklepie internetowym. No i co? Zobaczymy, jak to jeszcze się będzie sprawować. Natomiast sami widzicie, że przy takim przebiegu te maszyny akurat to jest znikomy. Trzymajcie się. Zabieram się dalej do następnych dni. Taka wstawka i rozkmina. Trzymajcie się, cześć.